Możemy zobaczyć, jak to wygląda. Kiedy? 2 dni temu. Tylko. A, no tak. <laughs> No, jest jak jest. Nie wiem, widzowie, no. Ja jestem zwolennikiem braku transmogów i skinów w grach MMORPG. Po prostu. Ja jestem takim ortodoksem pod tym kątem. Nie lubię tych rzeczy. Nie ma hierarchii wtedy, nie wiadomo, kto jest zajebistym zawadiaką MMORPG-owym, a kto po prostu wydał kaskę na różowe ciuszki. Różowy? Wojdowy może to jest taki. Może zaraz będzie barwnik zielonski do kupienia za dodatkową kaskę i będzie niebieski, pomarańczowy, czerwony. Early access available now. Ile to, widzowie, to wszystko kosztuje teraz? Play Throne and Liberty. Zobacz, ile sobie życzą. Shop. Tu wszystko jest wytłumaczone, co jest co. To, co mnie jeszcze interesuje, widzowie. A, no oczywiście. Czyli poza Early Accessem, widzowie, na którym jest osobny serwer w grze, to oczywiście, że jeszcze są lucenty, które można wydać na jakiegoś battle pasika, leveling pasika, albo na jakiś sprzęcik na auction house'ie, gdy ten się pojawi już, nie? <laughs> No oczywiście, że tak. No generalnie bliźniacza sytuacja do tego, co było w Lost Arku, nie? Ile to kosztuje wszystko? 160 zł? Co? Pierwszy pakiet? Bardzo nam przykro, ale nie ma pakietu? Co? Może muszę być zalogowany, widzowie. Co, oni to usunęli już? Już jakaś... Nie, jest, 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 jest. Jest. Cicho. Early Access Deluxe Standard, widzowie. Standard 160 zł. Standard 160 zł. Drugi ile? 240 pewnie?
Czemu to znika? O co to chodzi? Throne Liberty. Deluxe 240? Czekaj, co? Deluxe. 280, nie? 280 albo 400 zł wszystko, tak? Ale tu jest pokazane, że są wszystkie poprzednie też, czyli w praktyce jest 1500 lucentów, prawda? Bo dostaniesz i Deluxe, i Ultimate, czyli 1500 lucentów jest za 400. Ale w pizdu siana, nie? Za koreańskie MMO jest trochę. Jest trochę. No to kto kupuje? Patrząc na BDO to mało. A właśnie, można teraz zobaczyć, po ile lucenty są, jakbym chciał dokupić sobie coś. Early Access packi. Tego. A popatrzmy też Early Pack Standard. Early Access Pack Standard. Kurczę, nie widać tych skórek tak, wiecie, na pierwszy rzut oka, nie? Trzeba by było znowu oglądnąć po prostu ten filmik. No ale jest, załóżmy, że są tam coraz lepsze. No tutaj są pokazane właściwie, nie? Czyli tutaj jest ten morf, tutaj jest fioletowa zbroja plus te jasne morfy. Tutaj jest fioletowa zbroja, morf jasny, ciemny i jeszcze jasne tutaj zbroje są. W ten sposób. No. Cosmetic, consumables. Tutaj, ten shop tutaj jest, wydaje mi się, okrojony, wiecie? Na premierę się dowiemy, co tutaj faktycznie będzie. A tak, to tutaj nic wiele nie ma. Tak jest, Gwizdek, tak jest. Jak kupicie Early Access, to startujecie na innych serwerach niż gracze, którzy wystartują 5 dni później jako free to play. I później jako gracze Early Access możecie stworzyć nową postać na serwerach free to play, albo gracze free to play mogą przetransferować postać na serwery Early Access. I to są opcje, jakie mamy.